Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Przynoszono do Jezusa dzieci, aby położył na nie ręce i pomodlił się za nie. A uczniowie szorstko zabraniali im tego. Lecz Jezus rzekł: dopuśćcie dzieci i nie przeszkadzajcie im przyjść do mnie, bo tak, do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Położył na nie ręce i poszedł stamtąd. Oto słowo Pańskie. Pojawiła się zielona kartka, to znaczy, że jesteśmy już za połową tego czasu, który był nam dany i jest nam dany do tej pory. To słowo, które dzisiaj otrzymujemy, no jest też w czasie wędrówki, wędrówki, która tak naprawdę dzisiaj dobiegła do końca, bo to naród wybrany doszedł do ziemi obiecanej, można powiedzieć do ziemi Boga. I kiedy nawet już dotarł do tej ziemi obiecanej, ziemi Boga, to teraz Jozue zadaje konkretne pytanie. Czy chcecie służyć Bogu? Czy będąc w ziemi obiecanej, czy będąc w ziemi Boga, chcę naprawdę służyć Bogu jedynemu? Czy może mam inny pomysł na swoje życie? To jest bardzo ważne pytanie, bo Jozue oczywiście ma na nie odpowiedź. On jest gotowy i wskazuje grupę osób, która jest gotowa służyć Bogu, ale kiedy patrzy na lud, który doszedł, który tyle doświadczył, to wie, że nie każdy jest na to, na to gotowy. I to pytanie jest istotnie ważne. Jest istotnie ważne, tak jak pewien, pewien młodzieniec, który udał się do pustelnika i zapragnął tego samego. Służyć Bogu. Mówi, że to jest jego największe pragnienie, że długo rozeznawał i teraz odkrył w sobie to pragnienie, aby służyć Bogu. Nie ma niczego bardziej na świecie, czego by pragnął. Ten pustelnik tak popatrzył na tego młodzieńca i mówi: naprawdę chcesz służyć Bogu? Mówi: naprawdę. No dobra. To wiesz co? Jest dzisiaj bardzo upalny dzień. Pójdźmy nad jezioro i się wykąpmy. No to poszli nad jezioro. I kiedy tak pływali w tym jeziorze, To po pewnym momencie pustelnik mówi, wiesz co, czas już wyjść z tej wody. I kiedy wychodzili z tej wody, ów młodzieniec troszeczkę przyspieszył, ale pustelnik go dogonił. I kiedy już miał wychodzić z wody, złapał go i zanurzył głęboko w wodzie. I tak go trzymał. A że pustelnicy to jak dobrzy żołnierze wyćwiczeni, bardzo krępcy, no to poszarpał się trochę z młodym, ale młody pozostawał dalej pod wodą. Pustelnik tak go trzyma, trzyma i patrzy, że idą bąbelki. Ale dalej go trzyma, bo czuje, że ten jeszcze bardziej się szarpie. I go trzyma, trzyma, coraz więcej tych bąbelków, aż w końcu patrzy, że taki największy bąbelek wyszedł, no to odpuścił. I młody się wyłonił. Wyszli na brzeg i ten pustelnik pyta tego młodzieńca. Wiesz co? Powiedz mi, czego najbardziej pragnąłeś tam pod wodą? A on mówi, powietrza. No widzisz, tego najbardziej pragniesz w swoim życiu, nie służyć Bogu. Jak będziesz tego pragnął tak mocno jak tego powietrza, to wtedy przyjdź do mnie. To jest bardzo ważne pytanie. Czy naprawdę jesteś gotowy służyć Bogu? Czy naprawdę tego najbardziej pożądasz i czy jesteś też na to gotowy? Oczywiście z tą gotowością, tak jak i w czasie tych naszych krótkich rekolekcji, jest różnie i pewnie zawsze możemy powiedzieć, że jeszcze nie jesteśmy gotowi, że zawsze są jakieś przeciwności. To jest tak jak to pytanie, które rodzi się w twoim sercu, a być może ono wypływa od lidera, od kogoś z, z grupy, aby się zaangażować we wspólnotę. I mówisz, no tak, tak, zaangażowałbym się we wspólnotę, ale... No i to ale zazwyczaj wszystko e, przekreśla. E, ale mam dużo pracy, mam dużo zajęć, e, ale e, mam wyjazd, ale to jest nieodpowiednia pora, ale czekam, aż się zmieni lider, ale czekam, aż się zmieni prowadzący, aż się zmieni duszpasterz. I możemy tak mnożyć. Tych wymówek jest oczywiście bardzo, bardzo, bardzo dużo. Tymczasem potrzeba nam tego, o czym mówi dzisiejsza Ewangelia. Dzisiejsza Ewangelia wskazuje nam na dzieci. Nie wiemy tak naprawdę, dlaczego apostołowie nie pozwalali dzieciom przychodzić do Jezusa. Być może dlatego, że mają spojrzenie typowo osób dorosłych, czyli dzieci w historii zbawienia no, nie za bardzo są potrzebne, bo w ich wizji Mesjasza no, chodzi o to, żeby panować, żeby mieć wpływ, mieć władzę, no a dzieci jakie mają wpływ na władzę. Tymczasem Jezus pokazuje właśnie i poprzez tą tajemnicę, którą dzisiaj też i rozważamy, tajemnicę Bożego Narodzenia, że dziecko ma istotną rolę w historii zbawienia, jest bardzo ważne. I w naszej drodze wiary, w naszym też i przeżywaniu radości możemy się bardzo dużo uczyć od dzieci. Dziecko to, czego nas uczy przede wszystkim, to tego, że jest gotowe do obdarowywania. Dziecko niczego nie kupuje. Dziecko wszystko przyjmuje. Dziecko nie pracuje. Jak dziecko pracuje, to znaczy, że to jest nienormalna sytuacja. Dziecko mówi daj, chcę tego i to otrzymuje. Może nie zawsze, ale zazwyczaj jak muś mówi mamo, tato, proszę cię, daj, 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 to tak jak my powtarzamy, Jezu, ufam Tobie, Jezu, zmiłuj się nade mną, to w końcu to też otrzymujemy. A im częściej to powtarzamy, tym więcej też i otrzymujemy. I tego możemy się uczyć, bo taka jest właśnie wiara. To jest nieustanne obdarowywanie od Boga. To jest nieustanne też i proszenie o to, abyśmy, abyśmy nie kupowali, ale właśnie abyśmy otrzymywali. I ten czas, który teraz przeżywamy, ten moment właśnie Eucharystii, to jest nic innego jak moment obdarowywania. Jesteśmy obdarowywani przez Boga i Słowem, i Jego ciałem, i nowym życiem. Życiem w Duchu Świętym, które się nieustannie w nas też i dokonuje. To jest dla nas bardzo trudne jako dla osób dorosłych, bo my jesteśmy właśnie w naszym myśleniu zakodowani, że wszystko można kupić albo wszystko muszę kupić. I nawet jak mnie nie stać, no to zapożyczę się w pięciu bankach i, i będę to miał. Tymczasem nie taka jest logika Boża i nie takie jest też Boże patrzenie. I na to myślę, że dzisiaj też i to słowo chce, chce nas przygotować, chce na to zwrócić nam uwagę. Święty Paweł, kiedy stawia przed nami obraz dziecka, to mówi, że dziecko jest przeciwstawne do niewolnika, bo dziecko czyni wszystko w wolności. I też w naszej wierze jesteśmy tak, myślę, że formowani i tak też tego doświadczamy, że Bóg daje nam siebie w wolności. Kiedy nawet przychodzicie tutaj na mszę świętą, Wiem, że za rekolekcję trzeba było coś zapłacić, nie? Ale kiedy wchodzimy na mszę świętą, no to nikt nie stał, Kuba nie stał z biletami i mówił, że teraz jak chcesz wejść, to masz wejściówkę, nie? Nawet jak macie sztukę ewangelizacyjną, no to są wejściówki, ale jak się podzielisz, to dobrze, jak się nie podzielisz, też dobrze. Najwyżej inaczej na ciebie spojrzymy. Ale jest to, jest to ten szczególny wymiar właśnie wolności. Jak chcesz, to przyjmiesz. Jak nie chcesz, to nie przyjmiesz. Jak chcesz, to pójdziesz do spowiedzi. Jak nie chcesz, to nie pójdziesz. Tutaj nikt cię do tego nie będzie przymuszał. Jak chcesz przystąpić do ołtarza, chcesz się posilić ciałem Pana, to to otrzymasz. Jak nie chcesz, no to nikt ciebie na siłę tutaj nie będzie zmuszał. I tego uczy nas Bóg w swojej też i wolności, bo ku wolności właśnie wyswobodził nas Chrystus. Ku wolności. A ta wolność też okazuje się w miłości, w dobrowolnej miłości. Bóg przyszedł na świat, bo chciał. Bóg wybrał postać dziecka, bo chciał. Bóg wybrał zbawienie przez krzyż, bo chciał. Bóg zmartwychwstał, bo chciał. Bóg daje siebie nam pod postacią chleba i wina, bo chciał. I tego też nas uczy, abyśmy naszej wiary, naszego doświadczenia też Jego nie traktowali jako przymusu. Ale to, co usłyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, aby wybrzmiewało w naszym sercu. Czy chcesz służyć Bogu? Czy chcesz? Jeżeli tak, to pójdź za Nim. Jeżeli masz ku temu jakieś wątpliwości, to proś w swoim sercu o przymnożenie wiary, o ducha odwagi, o ducha męstwa, aby Pan uzdalniał cię do tego pójścia za Nim. Amen.